Siemano, jesteśmy już na miejscu przed wieżowcem. Przypominam, dzisiaj wspinaczka z okazji jedenastego września na uczczenie pamięci poległych strażaków. Jesteśmy z chłopakami z dziesiątki. Na razie poszli się rejestrować. Ubieramy się i za chwilę kontynuacja. Na miejscu trwa właśnie rozpoczęcie. Dobra, pierwsza część założona, test. Wszystko jest? Wszystko jest.
Ty weź no mi zobacz, mam.
Luźno jest po, po całości, źle jest złapana.
Liderem. Dobra, ubrani. Dobra, ubrani. Kamera zainstalowana. Dobra, możemy wyłączyć.
Dwa, jeden. trzydzieści, z kim biegniesz?
Siema, Tomek.
Dwa, jeden, go.
Dobra, ruszamy. Lewo? Dobra.
I w prawo teraz.
Dobra. E, tu chyba byłem kiedyś. Dobra, chłopaki z góry. O, czekaj, czekaj, muszę trening włączyć. Czy już włączyłem? Nie włączyłem. Znów. Dobra, jeszcze się czujemy dobrze. Idziemy, idziemy. Piotrze, jesteś? Kurwa, idzie słychać. Jakie tempo dajemy? Takie czy szybsze? Czy wolniejsze? Co?
Mi się wydaje, że tak.
Takie? Dobra. Najgorsze pierwsze przypalenie, a później jakoś pójdzie. A co, słyszysz mnie? Do Karoliny dotrzemy i sobie zwolnimy. Naprzód. A ile pięter w końcu dzisiaj jest? Wiesz może? czterdzieści trzy? Piąte piętro. Tętno sto dwadzieścia dwa około.
Pewnie już jestem blady, jak to zawsze u mnie na początku wysiłku, ale wchodzimy już na piętro dziewiąte. Zaraz jedna czwarta. Prawie. Dyszka. Wszystko na lewą rękę. Teraz sprawdzimy tętno. Jedenaste. sto pięćdziesiąt pięć około. Teraz pokażę. Oczywiście zegarek się zgubił. Jak tam? Wciągaj się mocno rękoma. To pomaga. Piętnastka. sto sześćdziesiąt. O, chyba złapał zegarek. Tętno. sto sześćdziesiąt trzy. Co jest?
Czuć się pełko. Daleko jeszcze?
Połowa.
Połowa. Dobra. dwadzieścia dwa. Mamy. I ten to się zgubiło. Idą chłopaki.
Wyprzedziłem ziela.
Nie mów nikomu.
Zostaje między nami.
No ostatnie dziesięć pięter pociśniemy. Jak tam? Masakra? U mnie trochę masakra. Opowiem wam trochę o technice wchodzenia na schodach. Pamiętajcie, że macie coś takiego jak poręcz. Łapiecie poręcz, staracie się mocno przyciągnąć do siebie. To odciąża wasze nogi. Ja stosuję technikę po dwa kroki. Jest po prostu dla mnie bardziej optymalna. Używam mocno ręki do wciągnięcia.
Niektórzy używają technikę po prostu drobnych kroków. Tutaj jest to też jak najbardziej ok. Wtedy to pociągnięcie ręką nie musi być takie silne. Warto, jak są dwie poręcze, nie wchodzicie na jakiś super czas, zrobić sobie zmianę ręki i po prostu na drugą rękę zacząć się przyciągać. To zawsze będzie trochę dla Was łatwiejsze. Uuu, dwadzieścia osiem. Tak to mniej więcej wygląda. Jeżeli chodzi o tempo, nie ma co się też bać. Każdy idzie swoim, więc jest tak najbardziej ok. Teraz przepuścimy kolegę. Dawaj. Uff. Idziemy dalej, czy zostajemy? Chwila oddech, pięć sekund. To nie chodzi o to, żeby zrobić super czas, tylko żeby po prostu wejść i nie zrobić sobie żadnego kuku. To co, idziemy po jednym. No, ktoś już wypuszcza powietrze.
Tak, jestem. trzydzieści? Nie, trzydzieści tutaj, na dole pod tobą. Słuchaj, chłopaki niech przejdą. Siema.
Siema. Już po?
My?
No.
Tak, schodzimy.
Szybkie chłopaki.
Ale czegoś zapomnieliśmy na górze, musimy się...
<laughs> Wrócić. Dobrze. Dotrzymasz nam towarzystwa. trzydzieści jeden. Tętno. O. Pierścień w ruchu. Zamknięty tętno sto siedemdziesiąt dwa. Jeszcze raz idziecie? Dawaj. O to was przepuszczę.
Dobra, dobra.
Macie lepsze tempo. O, tutaj trochę już wieje.
Fajnie, nie? Tak gdzieś włączą to. Jak tam, Tomek?
No.
Ready.
Chwilę robimy pauzę. Jedziemy. Chcesz iść pierwszy? Żeby ja cię, wiesz, trochę poganiał?
Poganiał?
No to zawsze trochę inaczej. Ja wolę uciekać niż gonić, więc też swoje tempo dobierz i dawaj, lecimy małymi krokami.
trzydzieści trzy. Dwa lata temu chyba było trzydzieści trzy piętra, więc mogę wam powiedzieć, że dla mnie jest to najwyższy dystans do góry, jaki pokonuję.
O, siedem pięter zostało.
I jak idzie? Dobrze? Dawajcie, chłopy. Aklimatyzacja.
Klimatyzacja gdzieś co ile pięter?
Co ile pięter aklimatyzację? Róbmy co piątkę, co? To będzie jedna i później pół i kurde jesteśmy. Powiem wam szczerze, że też taka przerwa trochę na głowę wam pomoże, ale ciało po połowie piętra wróci już podobne zmęczenie. Więc tutaj, jak są te ostatnie stopnie, ostatnie dziesięć pięter, albo zaplanować sobie taką pięciominutową, co pięć pięter przerwę, albo, albo iść po prostu. Chwilę odsapnąć, żeby głowa trochę pomogła. Jedziemy. Pół, dwie sekundy i dawaj prosto. Po dwie sekundy odpoczywamy na tym. Hop, dawaj. No i dwie sekundy. trzydzieści osiem. Piętra krótsze się zrobiły. Idą przed nami. Dawaj, dawaj. Tak jest, trzydzieści dziewięć. Jeszcze kilka. Co tam tętno pokazuje? sto siedemdziesiąt dwa, trzy. Dawaj, ostatnie. Ostatnie schodki. Dawaj, dawaj.
dwadzieścia jeden.
To już? Dzięki.
Numerek jaki? Tam, tam, tam.
Kolego, jak, jaki masz numerek?
sześćdziesiąt, trzydzieści.
Ja trzydzieści.
I tu trzydzieści.
Trzydziestka. Dzięki. Uuu. Są chłopy. O, piąteczkę. Wchodzimy, wbijamy.
Nice!
Tak jest!
Tak to!
Tak to!
To ja!
To jest ten gość, yeah!
Znacie gościa.
Tomek, wszedłeś. Jestem z ciebie dumny.
O, dzięki. Dzięki. Szkoda, że mi dziadki uciekły.
Dziadki. Siema!
Nie ma.
Mogę wam zdjęcie?
Może zrobić nam zdjęcie.
Uważaj, bo tam strącasz, Tomek, z tyłu tam.
Ludzi? No czekaj, ustawimy się jako dziesiąteczka.
A, no to ja muszę się ubrać, bo tu
No właśnie, na końcu każdy zbija piąteczkę.
Tomek, jestem z ciebie dumny. Dałeś radę.
Widzicie, nawet dowódca ze mnie jest dumny. <laughs> Co, ja biegam? Ja biegam, ja chodzę powoli. Dobra, szybko zdjęcie. Jest? Dobra. Piotrek, będziesz w tym, w telewizji. Dobrze. Ile to tam wyszło? Nie wiem. szesnaście, pewnie z dwie minuty jesteśmy czternaście. No, mamy, wiesz, oldschoolowe. Nagroda zawsze takiego wejścia. Zobaczcie, panorama Warszawy. Oczywiście niektórzy powiedzą, że nie jest to warte tego wysiłku, ale myślę, że, że jest. Pamiętajcie, że robicie to też dla siebie, jak i dla waszych, że się tak wyrażę, osób, które chronicie w swoim tym, w swoim rejonie operacyjnym. Zobaczcie, na końcu zdjęcia, fotka, także jak najbardziej fajny, fajny event. O, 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 ja, ja.
Maciek.